Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. Dzisiaj zobaczymy policyjny pościg prosto z Wałbrzycha. Ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałem się upewnić, czy słyszeliście o akcji Zdalni do Pomocy. Tak nazywa się akcja społeczna banku ING, w której mam przyjemność uczestniczyć i do tego namawiam również też Was. Kliknijcie tutaj na kartę, która przeniesie Was do materiału tłumaczącego całą akcję, w którym miałem swoją małą rolę wraz z innymi twórcami. Chcemy, abyście pomyśleli o tych najbliższych, którzy nie radzą sobie w obecnej sytuacji, gdy praktycznie wszystko trzeba robić w internecie. Płacić rachunki, robić zakupy, składać dokumenty, szukać informacji i rozrywki online. No jak się zaangażować? Oglądajcie do końca, a pokażę Wam to na moim przykładzie. No a teraz czas wjechać do internetu.
Dude, your soda's on your car. <laughs> Your soda's on your car.
A tu w ostatnich tygodniach mamy prawdziwy wysyp filmów, na których zarejestrowano interwencję policji. A co je łączy? Autor każdego nagrania powątpiewa, czy działanie policji jest uzasadnione. No jak wspomniałem, tych filmów jest cała masa i nie powinno dziwić, że za te nagrania biorą się coraz młodsze osoby. Tak jak tu w Wałbrzychu.
Chciałam wam dzisiaj pokazać, jak wygląda u nas polska policja. W Wałbrzychu ten facet stał sobie na parkingu. Nic, totalnie nic nie zrobił. Odjeżdżając, po prostu zatrzymała go policja. Ale dlaczego? Tego nikt nie wie, nawet kierowca tego nie wie.
Nikt nie wie, dlaczego został zatrzymany. Dziewczynka nie wie, policjant nie wie, niewinny kierowca też, dlatego postanowił odjechać.
Dalej tego bezbronnego faceta chyba... O! O Jezus! O Jezus! Ja pierdzielę, czy wy to widzieliście? Widzieliście to? Widzieliście to?
Gdyby ktoś miał wątpliwości, kto to nagrał,
O mój Boże, ja to nagrałam! Ja to nagrałam! Ja to nagrałam, proszę państwa!
nagrała to ona.
Ja to nagrałam!
Film pojawił się na facebookowej stronie Niezależnego Samorządu Związku Zawodowego Policjantów, gdzie dopisano kilka zdań. W skrócie, autorzy takich nagrań nie mają pojęcia, co się dzieje, mimo wszystko komentują i nagrywają, a to buduje negatywny. W tym przypadku nawet jeżeli kierowca był niewinny, to teraz się to zmieniło, bo to była zwykła kontrola. Teraz ma dwa zarzuty: niezatrzymanie się do kontroli i naruszenie nietykalności policjantów. Sam samochód nie należał do niego, był wypożyczony. A wracając do naszej dziewczynki, jak słychać po jej reakcji, nagrała film życia, a przy okazji przekonała się, jak można się mylić co do niewinności niektórych obywateli. Trzeba przyznać, ta ucieczka wygląda, jakby nagrano ją w USA. Jest policja, wypadek i emocje.
Ja to nagrałam!
Tylko że Stany Zjednoczone są gigantyczne i w jednej części przed domem widać samochodowy pościg, a w innej zobaczymy coś bardziej swojskiego.
We got two dogs chasing a cow out in somebody's backyard.
What in the world? The hell is it? Oh, dog bites cow. Oh, cow is in the pool. Oh my goodness, dog is going in the pool after the cow. Oh my goodness, they are in the deep end. They are in the deep end. Oh, cow, dog is biting cow. Cow puts him under the water, dunks him. Dog swimming away. We got dog number 2 on the side of the pool.
No jak w polskim filmiku, są psy, są emocje, tylko te drugie dopiero zaczynają rosnąć, bo do akcji dołączają się kowboje.
We got a cowboy coming in. Oh, he's got a lasso. Oh my goodness. No, oh, two cowboys. Oh my goodness. Cow trying to get out. He's in the shallow end. Lasso. Oh, he's doing the lasso thing. Oh my goodness. He got the cow with the lasso. Oh my goodness. First shot. What in the world the hell is that?
Takie rzeczy tylko w USA. Prawdziwy chaos, w którym brakuje jeszcze wybuchu i wbiegającego plemienia Indian. Tylko kto to nagrał?
O mój Boże, ja to nagrałam! Ja to nagrałam! Ja to nagrałam, proszę państwa!
No właśnie nie, proszę państwa, bo tę scenę zarejestrował monitoring domu Michaela Frencha. Czy w tym przypadku krowa nie była bykiem? Czy była niewinna? Czy psy mogły interweniować? Tego jeszcze nie ustalono, ale wiadomo, że została schwytana na lasso. Jak widzicie, czasem warto wyjrzeć za okno, bo może się wydawać, że przez pandemię nic się nie dzieje, a tak możecie trafić na akcję rodem z amerykańskiego filmu.
Oh, he's doing the lasso thing. Oh my goodness, he got the cow with the lasso. Oh my goodness, first shot.
W ostatnim odcinku mówiłem, że oficjalnie zniesiono zakaz wchodzenia do lasów i może już skorzystaliście, tylko dalej zamknięte są galerie, restauracje i fryzjerzy. To duży problem, bo nie każdy potrafi się strzyc. Ci odważniejsi próbują to robić. Tak jak szkocki pasterz Donnie Anderson, który swoje włosy obcina tymi samymi nożyczkami, którymi strzyże swoje owce. Tylko to jest mniejszość. Donnie ma doświadczenie i ma pewność w ruchach. Jego instruktaż na Facebooku nabił ponad 4,5 miliona wyświetleń. I może między innymi przez jego film pojawiły się osoby, które zaryzykowały i same złapały za nożyczki, a potem opublikowały swoje fryzury, często krzywe albo, ładnie mówiąc, awangardowe. Jest też inne wyjście. W prosty sposób można się pozbyć własnej odpowiedzialności i zrzucić ją na kogoś innego. Za efekt może odpowiadać twoja żona.
<laughs> Honey, that's too much. That's too much.
Później co najwyżej nie będziesz mieć grzywki.
That is not fixable.
No dobra, przesadziłem. Nie każdy ufa żonie. Łatwiej zaufać ojcu. A w przypadku dzieci, no po prostu nie ma innego wyjścia. Tak czy inaczej ten chłopiec poprosił, aby tata obciął go na Ronaldo. Dobry wybór. Nie da się znaleźć bardziej idealnej fryzury.
Tylko że dla każdego pokolenia Ronaldo oznacza kogo innego. Dla taty nie jest to Cristiano, a Luis Nazario de Lima, który miał trochę inny styl. No dobra, może jego syn nie wygląda jak Cristiano, ale zachowuje się tak jak on. Tak samo płacze. Chociaż fryzurę da się uratować i obciąć wszystko na krótko.
Show me. <laughs> Shit, there's only one Ronaldo.
Oczywiście problem z włosami można olać, tak jak robię to ja i będę je zapuszczał do momentu, aż fryzjerom pozwolą ponownie pracować. A jeżeli to się mocno przedłuży, to zacznę się zastanawiać, jaką stylizację wybrać na lato. I powiem wam, gdy tylko się zdecyduję. Teraz połączymy dwa wcześniejsze tematy. Będzie trochę o filmach, tylko tych dla dorosłych i problemie długich włosów, co jest trochę dziwną mieszanką, ale właśnie taką wpadkę zaliczyła dziennikarka Melinda Meza, która na żywo w telewizji Sacramento pokazała, jak samemu obcinać włosy. I wszystko byłoby ok, gdyby nie to, co się dzieje w tle. Okazało się, że Melinda łączyła się z telewizją, podczas gdy jej mąż brał prysznic. Popatrzcie, co odbijało się w lustrze za nią. Oczywiście ja wam to cenzuruję, ale było widać tam węża. I nie był to wąż od słuchawki prysznicowej, tylko część ciała pana Mezy, który został pokazany w telewizji, a teraz krąży w internecie, chociaż są nieudolne próby kasowania kopii łazienkowej relacji. Czy to był przypadek? No w to trochę ciężko uwierzyć, bo pani dziennikarka musiała słyszeć wodę. I według Jen chciała pokazać, co ją w życiu uszczęśliwia, a według Jana facet był tego świadom i chciał, aby teraz jego mały kolega zabłysnął przed kamerą. Nie zdziwiłbym się, gdyby tak właśnie było i pewnie wieczorem, już leżąc w łóżku, przeanalizowali całe zajście i ustalili, kto nagrał węża męża.
O mój Boże, ja to nagrałam! Ja to nagrałam! Ja to nagrałam, proszę Państwa!
To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Zostaw lajka, komentarz, subskrypcję, a zaraz później łap za telefon. Zadzwońcie do dziadków, starszej sąsiadki, rodziców i zapytajcie, czy nie trzeba im pomóc, czy nie trzeba im czegoś wytłumaczyć. Chociażby jak wykonać płatność online. Ja właśnie to będę tłumaczył mojej mamie.
Cześć, synku.
O!
Cześć.
Cześć, mamuś. Czekaj jeszcze chwilkę, powiem tylko kilka słów do kamery.
No czekam, czekam.
Moi rodzice mieszkają w trochę mniejszej miejscowości, przez co ta technologia nie jest im do końca znana. No i nie wiedzą, czy dobrze wszystko ustawią, więc nauczę moją mamę, jak robić cykliczne przelewy, a później zakupy online. No i mam nadzieję, że w zamian moja mama nauczy mnie robić dobry, domowy obiad, którego nie jadłem od wielu tygodni. No, liczę na przepis na schabowego. Dobra, mamuś, mam już wszystko. Dziękuję ci bardzo.
Ale mam nadzieję, że się wkrótce zobaczymy.
No, ja też mam taką nadzieję. No, buziaki, mamuś. Pa. A wy, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, kliknijcie w kartę w tym miejscu. Przeniesie ona was do filmu głównego, który stworzyliśmy wspólnie z ING i innymi twórcami. Tamten film wyjaśni wam, na czym polega akcja Zdalny do pomocy. Klikajcie, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Hej!